Cześć! Jest to kolejny odcinek z serii poświęconej polskim odkrywcom i naukowcom. Seria ta powstała, żeby przypomnieć nam o tych postaciach, które miały duży wpływ na rozwój świata, a w naszym kraju zostali całkowicie lub niemal całkowicie zapomniani. Wszyscy znamy nazwiska twórców takich potęg jak Microsoft czy Apple. Mało kto wie, że to Polska mogłaby mieć teraz czołową pozycję w światowej informatyce. Było to możliwe dzięki Jackowi Karpińskiemu. Urodził się on w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Turynie. Był to twórca pierwszego na świecie mikrokomputera. W trakcie drugiej wojny światowej, gdy miał czternaście lat, sfałszował swoją datę urodzenia i wstąpił do Szarych Szeregów. Początkowo zajmował się małym sabotażem, czyli na przykład malowaniem polskich symboli na murach, zrywaniem faszystowskich flag, wybijaniem szyb w niemieckich sklepach czy rzucaniem petard pod niemieckie posterunki. W kolejnym etapie był w grupach szturmowych i w batalionie Zośka. Gdy wybuchło Powstanie Warszawskie, to już drugiego dnia postrzelono go w kręgosłup, przez co był sparaliżowany. Lekarze wystawili mu fałszywą kartę choroby i wywieźli z miasta, dzięki czemu przeżył. Po zakończeniu drugiej wojny światowej, po długiej rehabilitacji i odzyskaniu zdrowia, zaczął myśleć o komputerach. W tamtym czasie pracował dla polskiego komunistycznego wywiadu. Sam uczył się w domu między innymi matematyki, fizyki, chemii, literatury czy angielskiego. Później studiował na Politechnice Łódzkiej i Warszawskiej, gdzie otrzymał tytuł magistra inżyniera. Podobnie jak inni byli członkowie Armii Krajowej, był szykanowany, ponieważ komuniści uznali żołnierzy batalionu Zośka za zdrajców, z przypiętą łapką wroga Polski Ludowej. Został przez to między innymi wyrzucony z Centralnego Laboratorium Polskiego Radia i z trzech kolejnych zakładów pracy. Zdobył pracę dopiero w Instytucie Podstawowych Problemów Techniki P A N. Konstruował tam swoje innowacyjne urządzenia, brał też udział w konstruowaniu pierwszych aparatów U S G. Przejdźmy teraz do jego pierwszych wynalazków. Na początku lat pięćdziesiątych skonstruował automatyczny nadajnik krótkofalowy dwa K W N P K dwa. Był on potem używany przez M S Z, czyli Ministerstwo Spraw Zewnętrznych, do nawiązywania łączności z ambasadami. Karpiński wciąż wpadał na nowe pomysły i je realizował. Warto tutaj wymienić takie projekty jak A A H, była to maszyna, która na podstawie analizy harmonicznych Fouriera prognozowała pogodę długoterminową. Dzięki zastosowaniu tego urządzenia sprawdzalność prognozy pogody poprawiła się aż o dziesięć procent. Urządzenie to powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku i twórcą pomysłu był Józef Lityński, ale pomysł zrealizował i skonstruował Karpiński.
Urządzenie składało się z sześciuset pięćdziesięciu lamp, działało na podstawie wprowadzenia do niej danych z obserwacji Słońca. Niestety urządzenie nie przetrwało i podczas transportu tragarze upuścili je i właśnie wtedy się niestety roztrzaskało. Kolejnym wynalazkiem był A K A T jeden. Maszyna ta przyniosła mu szeroki rozgłos. Był to pierwszy na świecie tranzystorowy analizator układów różniczkowych. Powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku właśnie w Instytucie Automatyki Polskiej Akademii Nauk. Wyniki obliczeń w formie graficznej były wtedy wyświetlane właśnie na ekranie. Patrząc na niego pod względem wizualnym, był bardzo atrakcyjnym rodzajem komputera analogowego. Zarówno jednostkę centralną, panel sterujący i monitor skomponowano w, jednym, w jedno niewielkie urządzenie. Jego charakterystycznym elementem była obudowa zbudowana w zakładach, zakładach artystyczno-badawczych Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Jacek Karpiński został zgłoszony do światowego konkursu UNESCO przeznaczonego dla młodych wynalazców. dwieście krajów z całego świata wystawiło po jednym swoim kandydacie. Specjalna komisja wybrała sześciu zwycięzców, w tym właśnie naszego rodaka Jacka Karpińskiego ze swoim urządzeniem A K A T jeden. Nagroda umożliwiła mu studiowanie w Ameryce, w U S A, na Harvardzie i M I T. Otrzymał też właśnie stypendium, no właśnie, które to umożliwiło mu tą, to studiowanie w Ameryce. W tamtym okresie przedstawiono mu już lukratywne oferty pracy na przykład w I B M-ie czy na jednym z brytyjskich uniwersytetów. W jednym z wywiadów udzielonych w dwa tysiące siódmym roku Karpiński wspomnia-, wspominał: Przyjmowano mnie jak króla. Byłem tym zresztą bardzo onieśmielony. Miałem zaledwie trzydzieści kilka lat. Po studiach poprosiłem o możliwość odwiedzenia całej długiej listy firm i uczelni. UNESCO zgodziło się. W Caltechu witał mnie rektor ze wszystkimi dziekanami, w Dallas burmistrz miasta. I wszyscy chcieli, żebym dla nich pracował, począwszy od I B M-a, a skończywszy na uniwersytecie w Berkeley. W San Francisco proponowano mi nawet stworzenie własnego instytutu. Ale on na pytanie, dlaczego nie został w U S A, gdzie mógłby w pełni wykorzystać swoje możliwości, odpowiedział: Nie wiem, czy można to nazwać patriotyzmem, ale ja po prostu chciałem pracować dla Polski. Zawsze wierzyłem, że Ruscy kiedyś sobie pójdą, a technologia zostanie. Poza tym uważałem, że, że to nie byłoby w porządku wyjechać na delegację i zostać. Spotkałem Polaków, którzy tak postąpili i nie sądziłem, żeby to było uczciwe. Wiedziałem, że w P R L będę żył w niewoli, ale wierzyłem też, że normy moralne obowiązują niezależne, niezależnie od sytuacji. I jeszcze jedno, nie mogłem zostawić mojej mamy.
To właśnie były słowa Jacka Karpińskiego. Więc w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku postanowił wrócić do Polski. Wciąż kontynuował realizację swoich projektów takich jak Perceptron, maszyna rozpoznająca otoczenie za pomocą kamery. Pomocnikiem Karpińskiego był profesor Ryszard Michalski. Urządzenie działało za pomocą sieci neuronowej opartej na dwóch tysiącach tranzystorów. Była to druga na świecie maszyna, która badała otoczenie za pomocą kamery. Uczyła się rozpoznawania nieznanych kształtów. Urządzenie to opracował w czasie, gdy późniejszy jeden z trzech założycieli Apple'a, Steven Woźniak, dopiero zbudował swój pierwszy komputer. Jak przyznał Karpiński, w jednym z wywiadów był to jego koniec w Polskiej Akademii Nauk, ponieważ wywołało to tak szaloną zawiść dyrekcji Instytutu Automatyki, że nie mógł tam dalej pracować. Właśnie ponoć zazdrość, zazdrości o sukcesy ówczesny dyrektor Instytutu szczerze go nie znosił. Ponoć na każdym kroku próbował torpedować jego pracę, utrudniał przyznanie środków, żądał raportów i sprawozdań. W końcu krytykowany i upominany przez, przy każdej okazji postanowił odejść. W następnym okresie swojego życia zatrudnił się w Instytucie Fizyki Doświadczalnej na Uniwersytecie Warszawskim. Współpracowali oni ze szwajcarskim CERN-em, z którego otrzymywali zdjęcia elektronów i neutronów. Potem polscy fizycy musieli je opracowywać ręcznie. Na prośbę dyrektora Instytutu, profesora Pniewskiego, Karpiński stworzył skaner, który odczytywał dane z tych zdjęć. Następnie wraz z zespołem rozpoczęli pracę nad stworzeniem komputera, który liczyłby dane odczytywane przez ów skaner. Po trzech latach prac w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku powstał K A R sześćdziesiąt pięć. Jego głównym zadaniem było wspomaganie skanera do analizy fotografii zderzeń cząsteczek elementarnych. Potrafił on w ciągu jednej sekundy wykonać sto tysięcy operacji. Było to kilkakrotnie więcej niż produkowany wtedy w Polsce komputer Odra. Był też jakoś trzydzieści razy tańszy i dwa razy szybszy niż tamten drugi komputer. K A R sześćdziesiąt pięć działał przez około dwadzieścia lat. Obecnie znajduje się w Muzeum Nauki i Techniki w Warszawie. Innym wynalazkiem Karpińskiego był PenReader, czyli ręczny czytnik pisma. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a następnie wykonany w Państwowych Zakładach Mechanicznych w Szczytnie. Czytnik miał za zadanie przenoszenie skanowanego tekstu do komputera. Czytanie tekstu dobrej jakości było prawie bezbłędne. Niestety, w tamtych czasach wiele dokumentów było bardzo złej jakości, w wyniku czego ilość błędów wzrosła. Następnie zakłady w Szyt-, Szczytnie zamknięto, ponieważ zbankrutowały. A więc razem z tym i zamknięto ten cały projekt.
Jednak, jeżeli chodzi o Karpińskiego, to jego najlepszym pomysłem okazał się komputer K dwieście dwa. W tamtych czasach, jak to gdzieś przeczytałem, nastoletni Steve Jobs eksperymentował z L S D i konopiami, a Woźniak zaczął konstruować kalkulatory dla Hewlett Packarda. A w głowie naszego genialnego rodaka pojawił się już pomysł, który wyprzedzał epokę i który w krótkim czasie wcielił w życie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Karpiński przedstawił swój pomysł stworzenia komputera, który byłby wielkości walizki, a więc znacznie mniejsze, byłoby to zna-, urządzenie znacznie mniejsze od wtedy wszystkich istniejących. Te urządzenia właśnie, które wtedy istniały, to ledwo co mieściły się w szafach, wymagały do tego specjalnych klimatyzowanych pomieszczeń i zużywały mnóstwo energii. Jednak Komisja Zjednoczenia Przemysłu Automatyki i Aparatury Pomiarowej, MERA, która w P R L decydowała o dopuszczeniu wynalazków do masowej produkcji, stwierdziła, że jego pomysł jest niemożliwy do zrealizowania. Jedna z osób, które oceniały maszynę, argumentowała swoją opinię słowami: gdyby dało się stworzyć komputer wielkości walizki, już dawno zrobiliby to Amerykanie. Jak przyznał sam Karpiński, nie chciano dopuścić do realizacji tego projektu, bo Polska miała być krajem, gdzie uprawia się kartofle i buraki, a nie tworzy mikro-, minikomputery. No a tutaj dodam od siebie, że dzisiejsza Polska za wiele się nie różni od tej, od tamtej. Wtedy to Jacek Karpiński postanowił wyjechać za granicę. Otrzymał tam kilka ofert, ale ponownie jej odrzucił, ponieważ chciał pracować w Polsce dla Polski. Tak jak zapo-, zapowiadał, stworzył znacznie mniejszy, bardziej wydajny i o wiele tańszy sprzęt od istniejących w tamtych czasach. Cena K dwieście dwa wynosiła bowiem tysiąc osiemset dolarów, gdy konkurencyjny komputer Odra produkowany w Polsce kosztował aż trzydzieści tysięcy, więc była to przepaść. No i tak jak wspominałem, Odra była kilkukrotnie wolniejszym sprzętem od tego nowego komputera. Prace nad komputerem Karpińskiego trwały rok i brało w nich udział około dwustu osób. Komputer ten był około trzysta razy mniejszy od konkurencyjnego. Dzięki wsparciu finansowemu brytyjskich firm Dataloop i M B Metals, które współpracowały z Biurem Handlu Zagranicznego Metronex, udało się rozpocząć produkcję K dwieście dwa. Wyprodukowano ich około trzydzieści i połowę sprzedano do Wielkiej Brytanii, pozostałe zakupiły różne instytucje krajowe. Jeden trafił nawet do Europejskiej Organizacji Badań Jądrowych, CERN, inny zaś przepracował blisko dwadzieścia lat w hucie imienia Lenina w Krakowie. Niestety produkcja trwała jedynie trzy lata i projekt Karpińskiego nie zdążył zwojować świata.
Władze państwowe, zamiast pomagać genialnemu Polakowi, to rzucały mu kłody pod nogi. Partyjni decydenci z powodzeniem zahamowali rozwój wynalazku. Powodem było to, że nowy komputer znacznie przewyższał już te produkowane nad Odrą. Był to komputer szesnastobitowy, wykorzystywał adresowanie stronicowe, co było innowacyjną metodą powiększania pamięci. Stronicowanie był to kolejny wynalazek Karpińskiego. Nie opatentował tego, a wręcz podzielił się wiedzą z innymi, dzięki czemu w przeciągu trzech lat stronicowanie stało się standardem i jest powszechnie stos-, jest powszechnie stosowane do dzisiaj. Teraz ponownie chciałbym przytoczyć słowa Jacka Karpińskiego, ponieważ one bardzo dobrze przedstawią, w jaki sposób komunizm stawiał na rozwój technologii. Oni, czyli wrocławskie zakłady Elwro, siłami sześciu tysięcy ludzi produkowali Odrę, większą, wolniejszą, za trzydzieści tysięcy dolarów. Ja robiłem mały i szybki komputer za tysiąc osiemset dolarów, dysponując dwustu ludźmi. Nie mogło być tak, że obcy klasowo inżynier, wspierany przez kapitał z Wielkiej Brytanii, zabiera utrzymanie tysiącom reprezentantów klasy robotniczej. Ten komputer był tak dobry, że jeszcze przez następne dekady był lepszy od powstających później właśnie komputerów. Powodem niepowodzenia K dwieście dwa był też projekt zwany Jednolitym Systemem Maszyn Cyfrowych. Był to projekt, z którym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wystąpił Związek Radziecki, chcąc stworzyć jeden model komputera dla Układu Warszawskiego. W rzeczywistości był to skopiowany komputer I B M trzysta sześćdziesiąt, przestarzały, przestarzały już i można powiedzieć, że powinien zostać przeniesiony do muzeum. Władze komunistyczne przyjęły, że każdy kraj należący do układu będzie produkował jeden określony typ komputera. Polsce przypadł Riad trzydzieści. W tej sytuacji istnienie K dwieście dwa stało się niewygodne, no i niepożądane. Jak widzimy, zwyciężyło odgórne planowanie i poprawność polityczna, a nie patriotyzm i rozwój technologiczny. Ludzie życzliwi Karpińskiemu stra-, starający, starali się bronić K dwieście dwa, ale w dziwny sposób tracili oni stanowiska. Ostatecznie ówczesne państwa komunistyczne nie wyraziły zgody na dalszą produkcję, no i w efekcie odsunęły wynalazcę od kierownictwa. Jak twierdzi Karpiński, był wyprowadzany z zakładu pod karabinem, zrobiono mu nawet rewizję osobistą, czy aby nie wynosić jakichś dokumentów. Nie zezwolono mu również na wyjazd z kraju. W tamtym czasie Bill Gates porzucił studia, by założyć Microsoft, a Karpińskiego odsunięto od pracy nad komputerami. W kraju nie był w stanie znaleźć pracy zgodnej, zgodnej ze swoimi kwalifikacjami i doświadczeniem, a tak jak wspominałem, za granicą nie mógł, nie mógł wyjechać, ponieważ władze komunistyczne nie chciały wydać mu paszportu.
dwieście czekających na produkcję komputerów zostało niestety zniszczonych. Mniej więcej w tym samym czasie, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Jobs, Woźniak i Ronald Wayne założyli firmę Apple, a niedługo po tym Karpiński przeprowadził się na mazurską wieś w okolicach Olsztynu, gdzie zaczął hodować drób i świnie. Gdy spytano go, dlaczego wybrał taką pracę jak hodowla świń, miał stwierdzić, że od tych ludzkich woli prawdziwe świnie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na rynku pojawił się projekt Apple dwa. Jednak mimo tego, że od premiery komputera K dwieście dwa minęło już dziesięć lat, to wynalazek Karpińskiego wciąż przewyższał mocą obliczeniową dzieło Apple'a. Po latach pan Jacek wyemigrował do Szwajcarii, gdzie z innym Polakiem pracował nad różnymi wynalazkami. Niestety nie przyniosły mu one już zysków, a wręcz długi. Gdy wrócił do Polski, pracował jako doradca do spraw informatyki ministrów na przykład Leszka Balcerowicza. Wspomniane niedawno długi musiał spłacać, przez co dorabiał do emerytury jako projektant witryn internetowych. Zmarł we Wrocławiu dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Jego dzieła A K A D jeden, Perceptron, K sześćdziesiąt pięć i K dwieście dwa znajdują się w zbiorach Warszawskiego Muzeum Techniki. My zaś mamy kolejny przykład na to, jak bardzo polityczny i gospodarczy ucisk spowolnił i wciąż utrudnia rozwój świata. Warto jeszcze dodać, że w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych Karpiński aktywnie współpracował z polskim wywiadem. Jego doskonała znajomość technologii robiła z niego idealnego szpiega informatycznego, które wykorzystywała właśnie Służba Bezpieczeństwa. Miał on szpiegować zachodnie państwa, w tym również Stany Zjednoczone. Zadaniem Karpińskiego było zbieranie zarówno informacji o zachodnich wynalazkach, jak i personaliów amerykańskich naukowców. Niestety, z czasem wynalazca z zaufanego szpiega stał się jednym z celów polskiego wywiadu. Do jego otoczenia trafiali ludzie mający na celu monitorować to, co robi i podsłuchiwać rozmowy telefoniczne. Gdyby nie głupota ówczesnych władz P R L u oraz ośrodków badawczych, to możliwe, że mieszkalibyśmy dziś w kraju będącym pionierem i liderem w dziedzinie komputeryzacji oraz informatyki. Miejmy nadzieję, że władze trzeciej R P wyciągną z tego wnioski, ale szczerze mówiąc nie widzę jakiejś znaczącej poprawy, bo poza systemem to u nas tak naprawdę za wiele się nie zmieniło. Gdyby Bill Gates żył w komunistycznej Polsce, prawdopodobnie niczego wielkiego by nie osiągnął. Karpiński, jak sam przyznawał, nie miał głowy do interesów i to go właśnie różniło, jeżeli chodzi o porówna-, porównywanie Billa Gatesa z naszym rodakiem. Dla Karpińskiego pasja tworzenia była więcej warta niż korzyści finansowe. Jacek Karpiński tworzył wbrew ludziom, którzy najchętniej skazaliby go na zapomnienie i w przeciwieństwie do Billa Gatesa tworzył, tworzył pomimo braku dostępu do najnowszych technologii, udowadniając, że mimo, te, że mimo tego można skonstruować rzeczy wielkie.
W tym odcinku to już koniec. Jeżeli temat polskich wynalazców Cię zainteresował, to zachęcam właśnie do obejrzenia poprzednich odcinków z tej serii. Mowa jest tam o twórcach pierwszych łodzi podwodnych, czy na przykład o twórcy pierwszej kamery, czy odkrywcy witamin. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć i pozdrawiam.